Teen Challenge. Reportaż Magdy Balcerak.
Właściwie to mnie przywieźli, bo sam bym pewnie nie dojechał, bo byłem tak zrezygnowany i bez nadziei, bez wiary w życie miałem próby samobójcze, także przedwcześnie już na pewno bym zeszedł z tego świata. Ważyłem ze 40 parę kilo, jak przyjechałem do Broczyny.
To znaczy ja powiem, że jak przyjechałam, to sama byłam jak ta ruina. Byłam chyba już po dwóch czy trzech żółtaczkach wszczepiennych. Przyjechałam do Broczyny, to było w 1989 roku.
Pamiętam to, jakby to było dziś. Spotkałem mamę, która dała mi numer telefonu, mówi, wiesz co, dostałem od koleżanki telefon. Podobno ci ludzie, jeżeli chodzi o uzależnienie, potrafią wyciągnąć człowieka z tego bagna. Zadzwoń do nich, umów się. I ja zadzwoniłem. I 2 stycznia 1997 roku trafiłem do ośrodka Teen Challenge w Broczynie. Pełen złości, frustracji, nienawiści. Przyjechałem nawet sam nie wiem po co. No, słyszałem świadectwa ludzi, którzy mówili, Bóg ci może pomóc, ale ja w to nie wierzyłem.
No dużo śmierci po prostu było wokół mnie i powiedziałem sobie, że albo coś z tym zrobię, albo po prostu umrę. Zerwałem się i dotarłem do ojca do domu, zapukałem do drzwi. To poczułem się po prostu jak taka szmata po prostu pod drzwiami położona i mówię, albo mnie kopnie, prawda, albo po prostu mnie przyjmie. Przyjął mnie do domu i powiedział: synu, cieszę się, że jesteś. No ale powiedział mi, że jest warunek, że on mi może pomóc, ale muszę się leczyć. Zgadzam się na wszystko. Wsiedliśmy w samochód od razu z ojcem, pojechaliśmy do tej Broczyny.
Główne wejście do naszego domku. O.
To tu się wszystko zaczęło, tak?
Tak, tu się w tym ośrodku się wszystko zaczęło. To co, żona, zaczniesz, tak?
Witam serdecznie gości w naszym ośrodku w Broczynie.
Welcome all guests in our center in Broczyn.
Jak tu przyjechałam, tu w pałacu byli zaangażowani tacy młodzi zapaleńcy, między innymi mój mąż, wtedy jeszcze nie mój mąż, Zbyszek Urbaniak. Takich pięciu panów i też jeszcze ta moja koleżanka. No nie było żadnego utrzymania, były jakieś tam dary. No, nikt z nas nie był nastawiony na to, żeby tu przyjechać i zarabiać pieniądze. Myśmy byli nastawieni na służbę. Modliliśmy się o to, żeby Pan rozwiązywał te nasze właśnie takie problemy związane z utrzymaniem, no ale no nie mieliśmy jakichś tam specjalnie wielkich oczekiwań.
Tadeusz Cyrganowicz.
Z ośrodkiem związany byłem od 86 roku, czyli od samego początku istnienia ośrodka, jak pastor Milewski rozpoczął poszukiwanie obiektu na ośrodek. Pastor Milewski bardzo dużo wtedy pomagał młodzieży. Bardzo dużo właśnie ludzi, takich uzależnionych, młodych ludzi trafiało do kościołów. Nikt nie potrafił tym ludziom jeszcze pomóc.
Po 15 latach, 17 latach brania już nie miałem żadnej żyły, nic, tylko żeby wstrzyknąć zastrzyk, żeby podać heroinę, żebym się jako tako czuł, nie mając żył, trwało to 10 godzin, 11, 12. Płakałem i próbowałem gdzieś to wstrzyknąć. I to było tak, jeżeli ja dożylnie podałem, to było dobrze, to nic się nie stało. Jeżeli nie podałem, robiła się dziura. I tak kolejna, kolejna, kolejna. Miałem tych dziur chyba ze 160, czyli całe ciało po prostu zaczęło gnić.
6 lat narkotyków, tak już naprawdę brałem amfetaminę, mieszałem to z marihuaną i z tabletami. Później wyszedłem w 2006 roku z drugiego wyroku. Nie dawałem sobie rady ze wszystkim, bo sobie obiecałem, że jak wyjdę, to już naprawdę zmienię swoje życie. Ale jak wyszedłem z tego wyroku, wszyscy znajomi wokół mnie się pojawili i znowu były narkotyki, alkohol.
Jak zaczynałem ćpanie, to nigdy nie mówiłem, że stanę się narkomanem. Zawsze drwiłem z tych śmierdzieli. Mówiłem sobie, kurczę, nigdy nie stanę się, prawda, takim lumpem, a jednak stałem się takim lumpem, takim narciarzem, śmierdzielem, kopanym w tyłek. Różnie, w różnych miejscach spałem, na dworcu, na ławce. No i koleś, prawda, leży z boku, już sztywny, siny. Panienka, z którą żyłem na bajzlu, sprzedawała swoje ciało, żebyśmy mieli narkotyki. Też się przekręciła. Z czym nie mogłem sobie poradzić w życiu najbardziej, to z odrzuceniem ludzi. Jak usłyszałem, prawda, że jestem już do niczego i że mi nic nie będzie.
Ja się włamałem do naszego mieszkania, wszedłem przez okno. Wiedziałem mniej więcej, gdzie trzymają pieniądze. Zabrałem te pieniądze, kupiłem narkotyk i no już byłem tak zmęczony życiem, przytłoczony i myślałem o tym, jak odebrać swoje życie.
Dobrze, to idziemy dalej.
Pamiętasz początki?
Okien nie było, woda tu zamarzała, Zbyszek chyba na takim komarku jeździł. <laughs> To był koszmar.
Spał w śpiworze, tak podtąd. A to był pałacyk, który co?
Który po prostu był opustoszały i tutaj z wioski ludzie kradli, co się dało.
Za czasów komuny różne rzeczy też ludzie mieszkali, później wywłaszczali tych ludzi i sprzedawali takie pałace na ośrodki. Zaczynaliśmy to jako sami, jako kościół ze Słupska.
A później dopiero z misją Dawida Wilkersona, Teen Challenge.
Teen Challenge, ponieważ tak się utożsamialiśmy z programem, który funkcjonował w Stanach, programem, który opracował, czy też założył pastor Wilkerson. No i też od nich doświadczaliśmy pomocy. Współpracowaliśmy z Teen Challenge holenderskim. Oni tu przyjeżdżali całym ośrodkiem. Mogliśmy przyjrzeć się ich pracy, podejściu do pacjentów, a też szkolili nas wieczorami, nie? Już po pracy, jak taki ośrodek prowadzić, jak to powinno funkcjonować. Nie?
Pierwszy miesiąc to się w ogóle nie odzywałam do nikogo, bo wydawało mi się to kompletnie bez sensu, jak można w ogóle żyć i rozmawiać, nie będąc naćpanym. Wszystko wydawało mi się bez sensu, ale też w samym tym miejscu było coś niesamowitego. Była tam cisza, był tam spokój, byli tam ludzie jacyś zupełnie inni, ciepli, przyjaźni, z sercem i to się po prostu czuło.
No w ogóle idea ośrodka powstała z takiej potrzeby, żeby pomóc ludziom uzależnionym, wskazując na Jezusa Chrystusa jako rozwiązanie ich problemu. Tak to widzimy, tak w to głęboko wierzę. I chociaż jako psycholog też się posługuję różnymi psychologicznymi metodami, żeby pomóc człowiekowi, ale to moim zdaniem są półśrodki. My akurat proponujemy to i no ja uważam, że to jest najbardziej optymalne, ponieważ dotyczy całego człowieka, jego ciała, duszy i ducha. Każdy pacjent, który zgłasza się do ośrodka, ma tutaj 2 tygodnie okresu próbnego. Mogą się temu przyjrzeć. Jeżeli stwierdzą po 2 tygodniach, że faktycznie taki sposób podejścia terapeutycznego im odpowiada, no to wtedy piszą podanie z uzasadnieniem, dlaczego chcą tutaj zostać i już uzyskują statut pełnoprawnego pacjenta.
Była tam kobieta, która przychodziła do mnie do pokoju i czytała mi psalmy. Mówiła mi, że jest tutaj ze mną Bóg, że nie muszę się bać. To było dla mnie w ogóle też jakieś kosmiczne, ponieważ ja miałam takiej jazdy w głowie, że bałam się przy zapalonym świetle, bo wydawało mi się, że mnie obserwują. Bałam się zgasić to światło, bo już kompletnie, bo było ciemno. W każdym razie ona przychodziła i mówiła, że jest Bóg, On nade mną czuwa, czytała mi psalmy i jak ona to robiła, ja czułam się spokojniej. Nie panikowałam, nie bałam się i wiedziałam, że coś w tym jest, że to na mnie działa, że to pomaga.
Jak ktoś chciał ze mną rozmawiać, no to ja mówię, ale o czym ja mam z tobą rozmawiać? Byłem taki, co oni ode mnie chcą w ogóle? Przywieźli mnie tutaj, no to niech robią co chcą, nie? Ale to ja stawiam warunki, nie oni.
To było gdzieś po miesiącu czasu. Miałem tak zwany rejon wewnętrzny, usiadłem na schodach, zawołałem szczerze do Boga. A czy szczerze? No zawołałem w tej swojej bezradności. Boże, jeżeli możesz, proszę Cię, żebym potrafił kochać tych ludzi tak mocno, jak ich nienawidzę. Żebym zaczął kochać to miejsce tak mocno, jak go nienawidzę, bo ja nie byłem gotowy na leczenie. Przyjechałem do ośrodka tak naprawdę dlatego, bo nie miałem gdzie się podziać. Wiedziałem też, że jeżeli zrezygnuję, to mogę już nie mieć szansy na to, żeby wrócić do normalnego życia. No i zawołałem do Boga. Po 3 miesiącach pobytu w ośrodku miałem motywację do tego, żeby coś z sobą zrobić. Naprawdę chciałem się zmienić.
Jeżeli chodzi o program ośrodka, to też się rozwijaliśmy. Dopiero z czasem wprowadziliśmy właśnie taki podział terapii na etapy poszczególne. Są 4 etapy: zerowy, pierwszy, drugi, trzeci. Cele terapeutyczne, które pacjenci powinni realizować, społeczności problemowe, podczas których się właśnie omawiało różne problemy i też przejścia z jednego etapu na drugi, zajęcia w małych grupach, trening asertywności, czy też w grupie zapobiegania nawrotom choroby. Także to wszystko tak stopniowo było dołączane do tego naszego programu. Poza tym ten okres tutaj dość długi, bo 12 miesięcy, to uczy człowieka tego nowego stylu życia, utrwala pewne postawy.
Od godziny 8 do godziny 15 jest praca. I ludzie pracują, no właśnie, czy to w lesie, czy na kuchni, na rejonie wewnętrznym, na rejonie zewnętrznym, w pralni. Do godziny 15 każdy ma bardzo konkretny, wyznaczony zadanie do wykonania, nie? Na drugim etapie ludzie przejmują funkcję na miesiąc czasu. Po miesiącu są z tych funkcji rozliczani. I to jest bardzo pomocne, bardzo pomocne, bo funkcja kierownika kuchni jest bardzo odpowiedzialna. Trzeba ugotować obiad i to dla sporej grupy, bo generalnie codziennie obiad przygotowuje się dla 30 osób, nie? No to troszkę tego jest. Wszystko, co jest z kuchnią związane, więc porządek na kuchni, czystość na kuchni, dbanie o próbki, które trzeba robić dla sanepidu, nie? Wynoszenie zlewek, zamówienie chleba, także bardzo często ludzie mają problem ze stanowczością, nie? I funkcja na kuchni wymaga tego, że musisz się nauczyć tam stanowczo mówić do ludzi, pokazywać, co mają do zrobienia i musisz się tego po prostu nauczyć, nie? Także funkcje są bardzo ważne w ośrodku, bo one też mają bardzo konkretny cel, nie?
Miałem swój dom, mamę, tatę, ale ten prawdziwy dom, który był dla mnie, to był tutaj początek mojego życia. Tutaj zacząłem się wychowywać. Zacząłem dorastać. W ośrodku miałem 26 lat, jak przyjechałem, ale ja byłem takim młodzieńcem. Dostałem tu wiele miłości od ludzi i to było niesamowite. Tego, że naprawdę jestem taką cenną osobą tutaj dla człowieka, nie? Tego drugiego. I to było takie pomocne też dla mnie. No, nauczyłem się jakby odbierać też miłość, bo myślałem, że nie zasługuję na nią po prostu, nie? No i kończyłem tutaj terapię 12-miesięczną.
Procentowo można by powiedzieć, że wśród osób, które kończą ośrodek, 75 do 80% utrzymuje abstynencję. Około 25% to są ci, którzy niestety mają nawroty choroby, wracają do nałogu, ale też się okazuje, że po czasie na przykład wracają do tego ośrodka albo też próbują się leczyć w jakimś innym ośrodku i też utrzymują abstynencję. Są też tacy, którzy przerwali na przykład terapię, ale kontynuują swoje życie duchowe. Co prawda nie ukończyli terapii, myślę, że to jest zawsze najbardziej adekwatne, kiedy jednak człowiek coś zaczyna i kończy. Wielu z naszych pacjentów zresztą podkreśla to z dumą, że niczego w życiu nie udało im się ukończyć. No i w zasadzie ukończenie terapii to jest pierwsza rzecz właśnie, którą tak mogą określić, nie, w swoim życiu, że coś udało im się ukończyć.
Skończyłem terapię w 93 roku w marcu. Do domu nie mogłem wrócić, bo w domu pili. Więc mieszkałem w Legnicy w kościele przez 3 lata. Zacząłem pracować w MOPS-ie, poszedłem pracować do noclegowni. W kościele miałem taki punkt konsultacyjny i motywujemy ludzi do leczenia.
Coffee House to punkty konsultacyjne. To są miejsca, gdzie spotykają się ludzie wprost z ulicy. Ludzie z problemem, z wolontariuszami, którzy chcą im pomóc, którzy są zainteresowani ich życiem dotychczasowym, ale też pomocą później dalszą, skierowaniem do ośrodka. To się rozrosło i w tej chwili mamy około 30 takich miejsc i dalej powstają następne nowe. Nie? W tych punktach właśnie, w tych coffee house'ach pracuje wielu naszych absolwentów.
Trafi się jakiś pacjent, to zawsze jak go przywożę, parę dni mogę posiedzieć. Ja przeżywam to, jakbym pierwszy raz przyjechał, jak czuję po prostu tego. Jadąc już tutaj, rozmawiam z pacjentem, wiozę ich z pełnym przekonaniem, że ich życie zacznie się na nowo. Tu, w tym miejscu. Ogólnie w misji Teen Challenge. Tu, gdzie ptaki śpiewają, cisza. Jest pięknie.
Słuchali Państwo pierwszej części reportażu Teen Challenge. Do wysłuchania drugiej części zapraszam Państwa w naszej kolejnej audycji za tydzień.